Cześć, jestem Karolina i witam Cię na moim kanale Ogród z pasją. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat arbuzów, ich wysiewu, uprawy i jak wyglądało to u mnie w zeszłym sezonie. Tak naprawdę arbuzy posiałam pierwszy raz w swoim życiu rok temu. Był to spontaniczny odruch. Mój mąż był na kwarantannie, dostaliśmy arbuza, był to marzec, więc mój syn stwierdził, że posieje pestki z tego arbuza. No to ja dużo nie myśląc, dałam mu doniczkę, opakowanie po truskawkach, które też dostaliśmy w paczce z zakupami od rodziny. Wsypałam mu troszkę ziemi, on szczęśliwy powrzucał sobie pestki z arbuza. Przysypaliśmy i czekaliśmy, aż arbuzy zaczną kiełkować. Kiedy arbuzy naprawdę nam wykiełkowały, zaczęłam czytać o tym, jak uprawiać arbuzy. Okazało się, że wtedy popełniliśmy pierwszy błąd. Wysialiśmy arbuzy do wielodoniczki, a one powinny być siane każdy pojedynczo do osobnych doniczek. Więc stwierdziłam, że no trudno, nie przeżyją pikowania, syn jakoś musi mi to wybaczyć, że nie doczytałam o tym wcześniej, ale nie spodziewałam się tego, że arbuzy, czy pestki arbuzów pozyskane ze świeżego arbuza tak świetnie wykiełkują. Więc powiedziałam synkowi, że no spróbujemy je przepikować, no ale że mogą po prostu tego nie przeżyć. Po pikowaniu okazało się, że nasze arbuzy świetnie rosną w nowych doniczkach. Wtedy pojawił się kolejny problem. No wiosna była bardzo zimna, bardzo późno zrobiły się ciepłe noce, żeby te arbuzy można było przesadzić na pole, ponieważ nie mamy szklarni. Wtedy mój tato wyszedł z pomysłem, że zrobi prowizoryczny taki namiot, zrobi konstrukcję, gdzie będzie nakrywał te arbuzy agrowłókniną. Więc pod koniec czerwca posadziliśmy już gotowe sadzonki, dosyć spore, muszę się przyznać, na pole. One sobie pod tą agrowłókniną świetnie rosły, były często podlewane, no i miały w miarę ciepło, jeżeli można powiedzieć, że tamta wiosna czy nawet lato było ciepłe. I pierwsze arbuzy zaczęły nam się zawiązywać dość wcześnie, ale nastąpił kolejny problem, nasze arbuzy zaczęły odpadać. Więc wtedy już myślałam, że no już na pewno klapa po tych wszystkich niewypałach, które wcześniej zrobiliśmy, no nasze arbuzy nie urosną. Okazało się wręcz przeciwnie, że nasze arbuzy pięknie urosły, były smaczne, soczyste.
I w tym roku postanowiłam, że część arbuzów posieję z pestek, które mój syn zbierał skrupulatnie. Z każdego arbuza kazał sobie je odkładać, suszyć i posiać na następny sezon. I tak zrobiliśmy. 10 doniczek posiałam z arbuzami już wcześniej, które pozbierał mój syn. Do 5 doniczek chcę posiać arbuzy z nasion zakupionych w markecie budowlanym, takiej odmiany. I zobaczymy, które wykiełkują i jak wykiełkują, to które będą rosły lepiej, czy lepiej owocowały. Jeżeli w ogóle nam cokolwiek z nich wyjdzie. Więc moje arbuzy w tym roku już sieję każde ziarenko do osobnej doniczki. Doniczki najlepiej, żeby były dosyć spore, ponieważ arbuzy nie lubią przesadzania tak naprawdę. To, że w tamtym roku nam się udało, to był jakiś fuks po prostu. Nie wiem, albo tak chęć życia tych arbuzów. Więc mówię, wsadzimy każde nasionko do pojedynczej doniczki, dosyć sporej, ponieważ arbuz to duża roślina i wytwarza dosyć dużą bryłę korzeniową. Przy tym nie lubi mieć naruszanej tej bryły korzeniowej, więc no nie polecam pikowania. I teraz otworzymy sobie nasiona. I w opakowaniu jest, powiem Wam, dość sporo. Nie wiem, czy to będzie widać. Dosyć sporo jest tych arbuzów. Więc ja sobie tutaj powybieram. No, na chybił trafił. Robię dołek. Mam tutaj ziemię do wysiewów roślin. Wcześniej tą ziemię po prostu sobie zrosiłam, żeby była wilgotna. Dlatego, jak Wam już mówiłam przy pelargoniach, że najlepiej nasypać do doniczki ziemię, zrosić je wodą, żeby była wilgotna ta ziemia i wtedy wkładamy sobie tak pesteczkę. Przykrywamy ziemią. To jest nasza pierwsza doniczka. Druga, trzecia, czwarta i piąta. Więc w następnych odcinkach będę mówiła Wam, czy w ogóle moje arbuzy wzeszły. Jeżeli wzeszły, to które lepiej? Czy te pozbierane z owoców naszych zeszłorocznych wyhodowanych, czy te zakupione właśnie specjalnej odmiany, która jest napisana, że toleruje Jest odporna na zimniejsze warunki. No i mam nadzieję, troszeczkę jeszcze spryskam wodą. Mam nadzieję, że to lato będzie o wiele cieplejsze niż tamte i nasze arbuzy będą miały wystarczająco słońca, żeby pięknie dojrzeć. Oczywiście zdjęcia z arbuzami i jak wyglądały sadzonki arbuzów, jak później wyglądały same owoce, wstawię Wam na koniec filmiku jak zawsze. Więc moje arbuzy postawię na zachodnim parapecie, gdzie będą miały na pewno dużo słońca i mam nadzieję, że pięknie wykiełkują. Też na końcu filmiku wstawię Wam zdjęcia nasion kwiatów, które zakupiłam w tym roku. Będę w każdym filmiku opowiadać, jak dane kwiaty mi rosną, jak kiełkują, czy są łatwe w uprawie, czy nie, bo nie powiem, nie będę ukrywać, że część z tych kwiatów po raz pierwszy będę wysiewać u siebie, więc mam nadzieję, że będą mi pięknie kwitły, rosły. No i zachęcam Was do eksperymentowania, do wysiewu różnych kwiatów, warzyw, owoców. Jest to fajna frajda nie tylko dla nas, ale też dla naszych dzieci. Właśnie tak pokazywanie od podstaw, jak te rośliny rosną, jak na przykład w przypadku arbuzów świetnie smakują owoce, które wysialiśmy sami, zerwaliśmy sami u nas na polu i wiemy, że nie mają żadnej chemii, nie są niczym pryskane. No powiem Wam, że radość mojego syna w tamtym roku była <laughs> nieoceniona, jak chodził dumny z własnymi arbuzami i wszystkim mówił, że to są jego, tylko jego arbuzy. Pomijając fakt, że miał dużo <laughs> pomocy przy tych arbuzach ze strony dziadka czy mojej, żeby w ogóle pięknie nam urosły. No ale to były jego i tylko jego arbuzy. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do następnych odcinków, gdzie będę pokazywała Wam, jak sieję te kwiaty, jak mi rosną. Może zachęcę Was do tego, żebyście razem ze mną podjęli ten eksperyment. No w tym roku, nie ukrywam, kupiłam tych nasion dość sporo. Jeszcze domówiłam i mam nadzieję, że w tym tygodniu już mi dojdą, więc też będę siała jeszcze więcej roślin. Będę robiła Wam fotorelacje, filmiki. No. Zapraszam Was do śledzenia ze mną tego kwietnego eksperymentu. Cześć!